Na Polanie Jawornickiej w Międzygórzu po raz kolejny spotkali się miłośnicy ponad dwustuletniej tradycji turystycznych zjazdów saniami rogatymi. Ta zimowa zabawa na nietypowych saniach co roku przyciąga wielu amatorów śnieżnego szaleństwa z całej Polski.
Mamy dzisiaj taki mały jubileusz, piętnasty zjazd na saniach rogatych. Już, już piętnaście lat. Jest nas bardzo, bardzo dużo, mimo tego, że, że pogoda nas nie rozpieszcza, ale nie jest źle. Mamy śnieg, mamy pogodę, nie pada deszcz. Dopisali ludzie, mamy pyszne jedzonko. Jest super.
siedemdziesiąt procent obszarów tej wsi to są lasy państwowe zarządzane przez Nadleśnictwo Międzylesie, więc czujemy się nie tylko, e, żeby tutaj pomóc, ale również jako potrzeba i obowiązek. Czyli realizowanie tych spraw społecznych też jest ważne.
Myślę, że trzeba było trochę mieć kunsztu, ale miałam wspaniałego partnera w osobie pana Lucjana Morajdy, zresztą mieszkającego w Międzygórzu i bez przerwy promującego e, nasze Międzygórze i nie tylko, ale nasze tereny. E, także dałam radę. E, nawet nie wywróciliśmy się, więc dojechaliśmy szczęśliwie do mety, aczkolwiek z czasem może nie było e, za dobrze, ale ważne, że ukończyliśmy ten zjazd.
Super, uważamy, że sto punktów za styl.
Pójdzie to chyba dzisiaj. Prosimy
Było super, jesteśmy z Kołobrzegu i tu wrócimy na pewno za rok.
Bardzo pięknie jest tu, cudownie. Serdecznie pozdrawiamy organizatora i dziękujemy Markowi Krytakowi za zaproszenie.
Ogólnie jest bardzo dobrze, jesteśmy tu chyba już po raz czwarty.
To jest mój brat, ja się nazywam Bzy Bzy. Mój brat się nazywa Wysoka Żyrafa. Bawimy się bardzo dobrze. Jesteśmy tu może piąty, szósty, czwarty raz. Nie wiem który. Tam są nasi rodzice.
Tak.
No, no i dobrze jest, jest dobrze.
Nie zjeżdżałam jeszcze nigdy. Bardzo fajnie mi się podoba.
Bardzo wspaniały zjazd, naprawdę niesamowite wydarzenie, świetni ludzie, temperatura nie przeszkadza i po prostu nasz styl jazdy myślę, że pokonał wszystkich.
Jestem tutaj pierwszy raz, jest, jest cudownie. Przyjechaliśmy z Jeleniej Góry, gdzie też właśnie doświadczamy różne zabawy ze śniegiem, ale no tu jest cudownie i na pewno tutaj wrócimy.
Organizatorem wydarzenia była gmina Bystrzyca Kłodzka, Sołectwo Międzygórze oraz Nadleśnictwo Międzylesie.